Ja naprawdę przepraszam, dzieci. Ja zawiodłem was znowu. Ta dusza została mi dana, abym mógł stworzyć coś wyjątkowego dla waszej dwójki. Ale nie wiem jak, nie wiem, co mam jeszcze stworzyć, marnuję tylko jej moc. Może zniszczę tą duszę, a z nią ten świat. Spotka was coś lepszego niż ja. W końcu będziecie wolni.
Chwila, chwila, wstrzymaj konie, kolego.
Nie mam pojęcia, czym są konie.
Patrz na mnie, staruszku. Nie bądź dla siebie taki surowy, cierpisz na ciężki przypadek braku motywacji. Nie ma potrzeby niczego niszczyć ani zabijać. Znam idealne lekarstwo na twoją chorobę. Chodź za mną, kolego. Nie odejdę, póki nie dasz mi szansy. Witajcie w sferze Bosgrove. Są tutaj nieskończone ilości wariantów nas samych. Pewnie myślisz, że wszystko co stworzone jest właśnie tutaj. Ale jestem pewny, że wymyślisz coś nowego. Niedużo osób posiada moc podobną do twojej w tym multiversum. Możesz stworzyć co chcesz, nawet swój idealny świat. Jeśli chcesz, pokażę ci je z bliska. Sądzę, że na pewno złapie ci natchnienie.
Bardzo bym to docenił i dziękuję, mój przyjacielu.